Witam wszystkich bardzo serdecznie w sercu Maryi. Dziś gromadzimy się, by uczcić Jezusa Chrystusa jako najwyższego i wiecznego kapłana, tego, który ofiarował samego siebie za nas raz na zawsze. Niech ta modlitwa będzie naszą odpowiedzią miłości i wdzięczności wobec Jego nieskończonego daru. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, w tym świętym dniu zwracamy nasze serca ku Tobie, wiecznemu kapłanowi, który nie tylko składa ofiarę, ale sam się w niej oddaje. Ty nie tylko pośredniczysz między niebem a ziemią, ale trwasz przy nas jako żywa obecność, łamiąc chleb, umacniając słabych, przemieniając nasze życie. Dziękujemy, że nie przestajesz być kapłanem miłości, cichym, pokornym i obecnym. Ty jesteś ofiarą i ołtarzem, kapłanem i paschą, barankiem bez skazy i dobrym pasterzem. Dziś powierzam Ci wszystkich kapłanów, tych, których znam i tych, o których zapomniano. Umocnij ich serca, oczyść ich intencje, prowadź ich drogą świętości. Panie, powierzam Ci też siebie, moją wiarę, moje pragnienia, moje codzienne tak w małych ofiarach, które Tobie oddaję. Proszę, uczyń moje serce pełnym miłości, miłosierdzia i oddania, abym życiem świadczyła o Tobie na wieki. Jezu, najwyższy i wieczny Kapłanie, dziękujemy Ci, że nieustannie się za nami wstawiasz. Bądź uwielbiony w swoim Kościele, w kapłanach, w nas samych. Prowadź nas w drodze, umacniaj w słabościach i ucz nas składać nasze życie w darze, tak jak Ty uczyniłeś to doskonale. Tobie chwała na wieki. Amen. A ja dziękuję Wam z serca, kochani, za wspólną obecność na tej modlitwie, za każde Wasze amen, za ciche westchnienia serca, za duchową jedność. To piękne, że możemy razem adorować Jezusa, najwyższego kapłana, który nie przestaje być z nami. Życzę, niech ta modlitwa przynosi owoce w nas, w naszych rodzinach, w sercach kapłanów, którym dziś szczególnie towarzyszymy.
Do kolejnego spotkania. Trwajmy w Jego obecności i dawajmy Go światu każdego dnia. Błogosławionego dnia z Panem Bogiem i Maryją w sercu.